Zloty, takie jak ten niedzielny, przyciągają ludzi, którzy oddają swój czas i serce dla ratowania zabytkowych pojazdów. Są wśród nich trzy miejscowe kluby: Oldtimer Wrocław, Wrocławskie Spotkania Klasyków oraz Klub Sympatyków Transportu Miejskiego. Oldtimer przyjechał na zlot z wyjątkową maszyną, Liberatorem, czyli motorem z niespotykaną historią i nieprzypadkową nazwą.
W roku bodajże czterdziestym czwartym zupełnie przypadkiem amerykański żołnierz pojechał na zwiad i z Francji wjechał, wjechał do Belgii. I mieszkańcy belgijskiej wioski, widząc pierwszego amerykańskiego żołnierza na tym motocyklu, stwierdzili, że to Liberty i to będzie Liberator.
Wrocławskie Spotkania Klasyków od trzech lat organizuje podobne imprezy. Sam klub liczy około trzech tysięcy członków, a regularnie na każdy zlot przyjeżdża około trzydziestu oldtimerów. Właściciele wymieniają się doświadczeniami, uzupełniają wiedzę techniczną i po prostu cieszą się ze wspólnej jazdy. Na pytanie, dlaczego wolą samochody, a nie motory, odpowiedź jest dla nich bardzo prosta.
Powiem tak, motocyklem nie da się jeździć zimą. Samochodem dobrze zrobionym, samochodem, o który się dba, można jeździć cały rok. W dzisiejszych czasach nie ma żadnych polskich samochodów na drogach nowych, stąd jak najbardziej trzeba, trzeba pielęgnować to wszystko, co zostało wyprodukowane w minionej epoce. Uważamy, że każda okazja jest dobra, żeby przewietrzyć swój stary samochód, przejechać się nim, pokazać ludziom, że, że te samochody jeszcze istnieją.
Jednym z takich miłośników jest Marcin z Jeleniej Góry, który przyjechał swoją ukochaną Ładą. Jak sam o niej mówi, wygrzebana z pola z Kostrzyna. Dojechała ponad dwieście kilometrów. Dlaczego lubi stare samochody?
One są proste, są takie typowo, są typowym samochodem do jazdy, tutaj nie ma jakichś, najbardziej skomplikowanym elektronicznie urządzeniem jest tu mój telefon komórkowy w środku, więc no jeździ się tym zupełnie inaczej, przyjemność z jazdy jest zupełnie inna.
Zlot na Placu Solnym to doskonała okazja, aby zaangażować mieszkańców Wrocławia w ratowanie prawdziwego zabytku motoryzacji. Mowa o Fredrusiu, czyli turystycznym autobusie z minionych lat.
Autobus kabriolet, specjalnie do przewozu turystów. Taki autobus pojawił się na ulicach Wrocławia. W ostatnim czasie niestety zmarniał trochę, dlatego stowarzyszenia postanowiły go uratować, założyli koalicję i zgłosili projekt do Wrocławskiego Budżetu Obywatelskiego.
Projekt obejmuje w głównej mierze przywrócenie sprawności technicznej autobusu. Koszt takiego przedsięwzięcia to ponad czterysta tysięcy złotych. Jak zapewniają inicjatorzy akcji, autobus jest jeszcze w takim stanie, który pozwala mieć nadzieję, że jeszcze kiedyś wyjedzie na drogi.